W świątecznym opakowaniu kawy Jacobs Kronung znajdziesz prezent, oryginalną metalową miarkę, która pomoże Ci zaparzyć doskonałą, aromatyczną kawę dla siebie i najbliższych. Jacobs Kronung. Prawdziwie królewski aromat.
W gruncie rzeczy uważam, że jesteś fajny. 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 Że jesteś fajny, fajny, fajny.
Odsłuchujesz ile chcesz. W Popie pocztę głosową masz za darmo, na święta i na co dzień.
W gruncie rzeczy uważam, że jesteś fajny.
Od teraz każdy może nagrać ci dobrą wiadomość.
Wiadomość została skasowana.
Tylko ona zna tajemnicę, którą oni chcą poznać za wszelką cenę. Tylko on może ją uratować. Michael Douglas w filmie Nikomu ani słowa w kinach.
Podaruj bliskiej osobie prezent, na który czeka. Podaruj Simplusa. W każdym zestawie dodatkowo aż pięćdziesiąt złotych na es em esy. W prezencie.
Nowość. W Idei Optimie możesz zamieniać darmowe minuty na darmowe es em esy. Niewykorzystane przechodzą na następny miesiąc. Nowa Idea Optima. Nastrajamy się na święta.
To dla ciebie, Laney.
Była dziewczyną z dobrego domu, ale na swej drodze spotkała Troja. On pokazał jej, jak wygląda prawdziwe życie i jazda bez ograniczeń. Ale rock and roll też ma swoje granice. Winona Ryder i Ethan Hawke w filmie Orbitowanie bez cukru w niedzielę o dwudziestej drugiej. Urocza nastolatka w dniu swoich szesnastych urodzin odkrywa, że jest czarownicą. Od tej chwili niezwykła moc pozwala jej rozwiązywać wszelkie problemy. Niesie to za sobą wiele zabawnych sytuacji, zjednuje przyjaciół, ale i przysparza wrogów. Sabrina, nastoletnia czarownica. Nowe odcinki w niedzielę o jedenastej trzydzieści.
Kiedy terroryści grożą zagładą Ameryce, wywiad wystawia do walki najlepszą broń. Tajny agent Tasker jest narażony na wiele pokus, poparzeń i ciosów w szczękę.
Jestem szpiegiem.
Arnold Schwarzenegger i Jamie Lee Curtis w megaprodukcji Jamesa Camerona. Prawdziwe kłamstwa. dziesiątego grudnia o dwudziestej pierwszej.
Gigantyczne ilości nagród.
Wspaniałe gości Jerzęgę.
Już jutro Klub Polsatu, godzina piętnasta czterdzieści pięć.